Hej wszyscy, słuchajcie! Otworzyli nowy burdel, gdzie dają na test za darmo! Chodźcie!
Dobro kurwo jebana! Przestań mi kurwa robić!
Mogę coś powiedzieć? Wypierdalajcie, będę jadł kotleta.
Znalazłem plantase, zapalę sobie go. Matka nie przyłapie mnie, bo właśnie rucha się. Ho, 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 blancik, blancik, ho, ho, ho. Blancik, blancik, ho, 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 zapalę sobie go. Hej, ho, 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 ho.
Aha, jestem pan wiedza, co w dupę wsadzi ci śledzia. Może.
Ja uwielbiam ją.
Syneczku, jakie buty kupuje twój tatuś?
Trampki.
Kto chce bucha?
Nie palę.
Stary, to jest zajebiste palenie, czyścioszek prosto z Holandii, zrozumiesz, jak pociągniesz. Nie pożałujesz.
Kurwa, ile najebało deszczu, kałuża w pizdu, jak tu przejść teraz, kurwa. O, ja pierdolę, kurwa mać.
Elo mordo, jupi, jupi. O kurwa! O kurwa. Ja pierdolę! Kurwa znowu. Teraz to ci zajebę. Tak, tobie kurwa. Masz, kurwa. A chuj ci w dupę i kurwa spierdalaj.
Uprząśniczki siedzą jak anioł, dzieweczki przędą sobie przędą jedwabne niteczki. 5 złotych. No nie bądź sknera. No daj kurwa 5 złotych, zatańczyłam dla ciebie.
La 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 la. Jesteśmy kwita.
Ja się ciebie pytam, co to ma kurwa być? Co to kurwa jest?
Zupa z kiepa.
Ja ci dam kurwa zaraz zupę z kiepa. Gałganie jebany. Sam będziesz to wpierdalał kurwa. Sam będziesz to kurwa wpierdalał. Ja tego kurwa dopilnuję.
Zelenka gołąbki, zelenka gołąbki. Dziółka bubu, skurwysynu, masz!